Welcome to Body, wita was Sadboy trzysta sześćdziesiąt pięć na moim nowej postaci Sir Mleczny. Jest ze mną niezłe ziółko kropka p l, ee, Paladyn Howier? What the fuck, co tu się stało? <laughs>
<laughs> Balanga, Harlem Shake, uuu.
Nie wiem jakiego laga, no przedstaw się, Heniek, no.
Aha, no dobrze, no dobrze, no to było tak szybko, no było tak szybko, no.
Ja wejdę sobie na łóżko.
Dzień dobry, jestem Paladyn Howier, mam pierwszy level, zacząłem od nowa grę, no ludzie, to nie do pomyślenia po prostu.
Ale na kanale na YouTube to jak ty się twierdź, bo Heniek nie pamiętam.
No, niezłe ziółko kropka p l.
Choć, tego kan choć ten kanał jeszcze nie istnieje, ale w najbliższym czasie powstanie. Dobra, Heniek, wychodzimy.
Okej, no kurczę, chciałem cię poruchać.
O! A właśnie, jesteśmy na, <laughs> jesteśmy na świecie Zemyna, tak jakby idziemy napierdzielać od razu na świerszcze.
<laughs>
Na szerszenie dawaj.
E, tu, tu powaliło ciebie?
No to na świerszcza, czekaj, zapierdolę świerszcz.
Czekaj chwilkę, zaatakujemy, nie wiem, jakieś... Ty, kurwa, co to było?
<laughs> Schab. <laughs>
To było mięso?
No.
Ale to jest śmiesznie wygląda.
<laughs>
Co to ma być? Co ty, Tinkersmanie czy jaki?
Ej, bo mi się nie chce cenzurować tej... O fuck, co jest?
O kurwa, padłem. <laughs>
<laughs>
Ja! Ej, ty nie bijemy ich.
Wejście smoka.
Chodźmy na drugi level, zaatakujemy świerszczonie.
Ej, no dobra, ale weź ogarnij słownictwo, <laughs> bo mi się go nie chce cenzurować.
Czekaj, leknę się.
Gdzie to jest? Nie jestem dzieciakiem, no dobra, mam. No mam schaba, no normalnie. <laughs>
Ej, no stój.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Zaproś do drużyny.
No dobra, idziemy.
Gdzie my? <laughs> To było hardkorowe w naszym wykonaniu. Turowo go, turowo go!
<laughs> No, a ja to daję szybko walić ciebie, nie?
A czemu to na mnie ciśnie? Co to ma znaczyć?
No bo jesteś słabszy.
Uleczę się tym potem. Nie! Który masz level?
<laughs> Pierwszy. Daj auto, bo to króliczek.
Który masz level?
I
Który?
drugi.
Drugi. Ja też. A. Auto.
Ojej.
Co ty, dawaj teraz na tego, na świerszczaka, przecież go teraz na luza pociśniemy. Heniek!
Okej.
Ogarnij super pota. A turowo, turowo go.
Fuck, ja daję na szybką. Ja tam się nie cackam z tym.
Dobra.
A ty właściwie mówisz, czemu mi nic nie zabierają? A to przecież ciebie jadą, nie?
Wygramy. Tak.
Nie, na luz. Chodź tutaj.
Tak, na luz.
Idziemy na hardcora?
No Heniek, spleśniałeś. No czekaj, H P nie mam całego. No Heniek, mówię do ciebie to.
Ej tam.
O, trzeci.
Ale hejter.
Który masz?
Trzeci.
Dawaj żuka. Żuka bijemy, czekaj, no ej, no co to...
Ej, no padniemy, ja nie chcę go bić, bo opuszczę grupę.
No, no, a czekaj, ja, ja idę po nagietka. Mój nagietek.
Fuck.
Się, się lekłem. Co to jakiś gocht? Cześć, Heniek.
Tu, tu, tu.
<laughs> <laughs> Wygramy.
Co jest?
<laughs> Ja!
Ej, no what the fuck, podszedł mi!
<laughs>
On mi sam podszedł!
Nawała, no czekaj, bo ja zaraz polecę. Ej, naciśnij go, dawaj mu jakieś krytyki.
<laughs>
No fuck, ja dednę.
Krytyki na trzecim levelu to trzeba mieć.
Już leżę.
Radę, kurwa.
<laughs> Ja już leżę.
<laughs> Fuck, ty damy radę!
Ty dasz radę, ja nie.
Jo! Centralnie fuks panatu, nie idę się leknąć.
Czekaj na mnie.
Poczekam na ciebie przy respie.
<laughs> Co to było?
Albo co najlepsze, wbiję sobie czwarty level.
Szybko, szybko, szybciej. A, ja byłem szybszy. A, ja byłem szybszy.
Ja prawie dedłem.
A, ja byłem szybszy.
To przesąd.
Okej.
Ej, gdzie ty jesteś?
Okay. Się nie wyspał, no przy respie. Gdzie ten ciulas?
Co ja drogę zmyliłem, czy co? Aha, okej, okej.
Ej, Heniek. Ej, Heniek.
Okay. Stój, stój, stój! No gdzie ty, Zbyszek, wyparowałeś? No stój tam, ty złodzieju! Znaczy ty, ty, złoczyńco.
Świerszcz. No.
Ja wiem, gdzie pójdziemy.
Gdzie są świerszcze?
Tylko że trzeba sobie eku skołować.
<laughs> No, gdzie to jest jakiś świerszcz? Ja questa robię ze świerszczami.
No ej, Byczka, chodź tu.
<laughs> Ej, gdzie, gdzie jest świerszcz?
A co, quest jakiś ze świerszczami jest?
No, właśnie go robię.
Znaczy ja?
Ej, Heniek, w grupie go zrobimy, dawaj. Tylko nie...
Ale ty, ja nie wiem, co tu kliknąć, to przedostatnie?
No chyba tak.
No tak.
No, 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 ale nie ma świerszczy, no. Wszystko żeśmy wydupcyli.
Pięć świerszczów. Ale czemu nie masz margomapki?
No bo nie wiem, nie zainstalowałem.
Ja będę podążał za moim fiutem. Oj, przepraszam za margołapką.
Ej, no, gdzie jest jakiś świerszcz? No ej, to nie fair. Ty masz Margo mapkę, oszuści, oszukiście jeden. Jaki...
Fuck yeah. <laughs>
No jaki Heniek, no ej, to jest nie fair. No, oszukałeś mnie, czekaj.
Mam już dwa.
Mapka. Oh, fuck.
Uuu, i lota.
Mapka, no, Margo, fucking you.
Czekaj, idę na czwarty level, na, na żuka idę. Na młodego żuka.
Margo. Gdzie to jest Margo Pogromca?
Fajnie, skorupa.
A, to jest to. Dobra, zainstalowałem sobie ten dodatek, sexy dodatek. O, świerszcz. Przed dupą.
Ej, ile masz? Bo ja mam dwa.
No, ja mam trzy.
Ty chicken mięso zmienił.
O, czwarty, siema Heniek.
Jo, jo, jo.
O, wbiłem czwarty level, lol.
<clears throat>
Lol.
Kurcza.
Lol, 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 lol.
O ty, cicho, świerszczyk, mój, mój.
A, skończyłem questa. A? Czekaj, nie, ja to nie usuwam.
I mała.
Ja tego nie usuwam, nie, ja to będę...
O cicho, świerszcz. Świerszcz tu jest. Idę, biegnę.
<laughs>
Poczekaj na mnie. Skończymy we dwóch questa.
Przypiź, przypiździ go. Pokonałem wszystkie świerszcze. Ła, mam pięćdziesiąt złotych, ale ze mnie koksu, idę to sprzedać.
Ej. Ej, gdzie jest, gdzie są te świerszcze?
No nie wiem, ja już wiem, że ja już skończyłem.
A ta.
<laughs>
Zbyszek, wywaliłeś mi wszystko, no nie lubię ciebie.
Ej, Zbyszek, ale, ale mi wieje.
Foch forever. Ja pierdzielę, trzy procent życia! Ale to było.
Ty, mam, mam siedemdziesiąt pięć złota, co tu kupić? No kuźwa, majątek mam przy sobie. Lol. Co ja za tyle kupię? No, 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 co ja kupię? Ty kuźwa. Uzbieram sobie sto trzydzieści jeden i kupię sobie czopkę. <laughs> Ej, stać mnie na sztylet na drugi level, ale jestem zbuntowany koksu. Gdzie ty jesteś? Ej, co to za gocht?
Pierwszy.
Ej, ja biję szóstego żuka.
Mhm.
Kuźwa, dedłem. <laughs> No, dwadzieścia pięć procent mu ustawiłem.
Padłeś? O, gratulacje wygranej.
He, który masz level? Czwarty. No dawaj grupę, idziemy na jakieś super ekspowisko. Chodź na...
Czekaj, ostatni ten. Ostatni świerszczyk, no.
No, no i pójdziemy na grotę.
No wiem, właśnie też tam chciałem iść z tobą, nie?
No. No i gdzie ty, Heniek, jesteś?
Tu, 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 tu.
To nie ty, ty.
Idę po nagrodę.
Aha, no dobra, czekam. Ej, lol, świerszcz.
I poczekaj, łupy zwa- jeszcze łupy se po tego posprzedaję.
Aha, no dobra, a ja se, ja se poubiłem król.
Zabiłem te świerszczy, dziękuję bardzo i do zobaczenia.
A ja se króliczki.
Wow!
To.
dziesięć do piątego. Ej, który masz level?
E, czwarty.
A ja mam prawie piąty.
No jaki Heniek. To szybciej se nabijesz, no co za ciuls.
Kurczę, jeden do levela i nie mam... Dobra, jest świerszczu. Uuu, piąty level.
G Z, G Z piątego levela.
Ej, coś mi się zlogowało.
A mi nie. <laughs> Słyszałeś to?
<laughs> Na zdrowie.
Ej, czekaj, mam dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jak na upartego sprzedam rumianek i będę miał sto. O, mam sto złota.
No coś mi się zlogowało, nie mogę tego.
Ej, Heniek, odśwież się. Ej, mi też, ja też mam laga.
Czekaj, N P C mi nie chce.
Ej, też mam laga.
Okej, działa.
Lol, też mam laga, co jest? Ej, dobra, ogarnąłem to. Ej, co jest to? No ej.
Z tym serwerem nie tak, czy co?
No i zaproś do drużyny. No i co jest? Muszę odświeżyć.
Ej, no też mi zlagowało normalnie.
<laughs> Ej, to jakieś jaja, stary. Semena wyrąbana. Ja tu kiedyś grałem, nie? Janek jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Na Jan.
No. Ej, no lol, nie chce mi się odświeżyć. Czaisz to?
Mi też czekaj, wpiszę adresy i tyle. Może to przez te dodatki.
No też tak czasami myślę. Ej, no c...
No boom, lokacja i to wszystko, nie?
Ej, lol. No i nie chce mi wejść. <clears throat> Jaki zjarany Heniek, stary. Odśwież. I to przez dodatki.
Idziemy na...
<clears throat> Przez dodatki.
No to się nacieszyłem.
Czym się nacieszyłeś?
Cieszyliśmy się z swobodnością.
<laughs> Ej, dobra, czekaj, jak to się pisało ten addon set? A, D, D, on.
Adreset, A, D, R, S, E, T.
Aha. A, D, R, E.
No nie, no nie chce mi się włączyć. Czekaj, ja wyłączę i włączę przeglądarkę i będzie gites.
No, tylko że ja filma kręcę teraz, no nie?
No wiem.
Wiem, spauzuję film, czekajcie, robimy pauzę, Henki. No i tak.
E,
To było